Pytam się, ile pani dni spędziła w tej fabryce, montując śrubki czy jakieś inne rzeczy, zastępując tych, którzy pracowali za najniższą krajową.
Pani poseł, proszę bardzo.
Mam nadzieję, że pan mnie nie pobije za odpowiedź, bo u was to ostatnio modne. Natomiast, mnie to nie bawi, mnie to nie bawi.
Bardzo śmieszne. Bardzo, naprawdę.
Nie wiem, o jakim przypadku pan mówi.
No, zapraszam do czytania gazet.
Nie wiem dlaczego, nie wiem, w jaki sposób łączy pan tych ludzi ze środowiskiem Konfederacji. Nie znam tego przypadku.
No to przecież wy jesteście za tym, żeby oczyścić Polskę z migrantów, tak czy nie?
Natomiast ja się cały czas zastanawiam, jak wam muszą styki tam nie działać w mózgu, że wy jesteście w stanie wysnuć czasami tak dziwny wniosek i bez problemu kłamać po prostu nawet w programach na żywo czy wprost w oczy.
Naprawdę. Nie no, pani za to z uśmiechem naprawdę jeszcze się pograża.
Jesteście niemiłosiernymi kłamcami.
Dobrze.
Panie pośle, nie chcemy nielegalnych imigrantów, nie chcemy, by, no chyba wy chcecie, skoro niekoniecznie, skoro nie chcecie
A ktoś chce? No raczej nie sądzę. Raczej chcemy ludzi, którzy tutaj mają
Puśćcie ich, a później
ochrony Polski przed
uregulowany stosunek.
się zobaczy, kim są.
nielegalnymi i legalnymi imigrantami.
To przecież posłanka Platformy Obywatelskiej tak mówiła.
Niemcy podrzucają nam migrantów, my tych ludzi po prostu w Polsce nie chcemy.
My również nie chcemy.
My chcemy, żeby nasze kobiety i dzieci były
Prawda, mówił premier.
Mhm. My również.
bezpieczne w Polsce. A wy cały czas głosujecie za tym, żeby ci ludzie, którzy są do Europy sprowadzani przez przemytników czy przez innymi drogami, żeby to cały czas funkcjonowało.
Tak. Wie pani co, niech pani nie wchodzi na grząski grunt bezpieczeństwa, bo pani głosowanie, czy pani partii głosowanie w sprawie bezpieczeństwa Polski, wszyscy wiemy, za kim głosowaliście.
Dlaczego nie robicie porządku? Dlaczego nie robicie? Dlaczego nie robicie? Dlaczego? Do tego się za chwilę odniosę, bo to była wasza manipulacyjna wrzutka. Dlaczego głosowanie w sprawie Tarczy Wschód w Parlamencie Europejskim nie było głosowaniem imiennym? Przecież to była poprawka złożona przez...
Bo pani nie złożyła takiego wniosku.
Ale nie było.
Bo nie złożyła pani takiego wniosku.
Nie, przecież to była poprawka
Mogła pani złożyć wniosek, mogła się pani
Proszę
złożona przez
wykazać.
państwa,
EPP. Mogliście
Nie, to była moja poprawka.
nikt niczego nie rozumie.
to zrobić głosowaniem imiennym.
Nie wchodźcie sobie w słowo. Pani poseł dokończy.
Mogliście to zrobić głosowaniem imiennym, wtedy byście mieli czarno na białym, w jaki sposób głosowaliśmy za
Ale pani tak nie podniosła ręki w tej sprawie.
No właśnie.
Tarczą Wschód. Wtedy jasno byście widzieli w systemie Parlamentu Europejskiego, że głosowaliśmy za
Panie redaktorze, to
Dobrze.
Tarczą Wschód.
jest w ogóle.
Sekundę.